Cześć, witam w Tibia Bosses. Tym razem bierzemy się za Grave Danger Questy, które będą następną serią na tym kanale. A zaczynamy od Ancient Temple Thais i bossa, który nazywa się Duke Krule. Boss ten jest zdecydowanie najłatwiejszy, jeżeli chodzi o grave'y, tak mi się przynajmniej wydaje. A cała trudność polega na tym, żeby poszczególne osoby trzymały się od siebie z daleka, gdy są przemienione w elementale, ponieważ jeżeli będziemy przemienieni w elementale przeciwstawne i będziemy stali koło siebie, to będziemy zadawali sobie obrażenia w okolicach dwóch tysięcy H P, co może być tragiczne w skutkach. Dodatkowo boss summonuje Reapery, na które musimy uważać, które atakują shooterów i musimy przerzucić je na rycerza w momencie, kiedy będziemy mieli ten sam żywioł na sobie co rycerz. Jeżeli chodzi o samo atakowanie bossa, to zalecane jest używanie run G F B, gdyż wtedy zabijamy przy okazji jeszcze te Reapery, a i w bossa fajnie siada z G F B-ków. I choć quest jest od dwieście pięćdziesiątego levela, to raczej polecałbym wybierać się na trochę wyższym levelu. Tutaj sobie damy radę w tym Thais, ale są inne bossy, które są bardziej wymagające i tam ryzyko zgonu jest znacznie wyższe. Jeżeli chodzi o dropy, to mamy tutaj ciekawą sytuację, ponieważ są kreatury produkty, są trofea, które są warte dosyć sporo pieniędzy. Natomiast takim najcenniejszym itemem, który mi się wydaje, że z niego leci, to jest Terra Helmet, który na nowych serwerach będzie bardzo cenny, na starych serwerach będzie mało cenny. U nas to już zdaje się na niebiesko się świeci. Więc teoretycznie bardzo fajny item, w praktyce no bardzo dużo jest tego itema i na starych serwerach on już nie trzyma swojej wartości. Natomiast lecą gemy, lecą jakieś tam amulety, plazmy, lecą jakieś kreatury, produkty, więc opłacalny raczej jest ten boss, żeby go bić. Raczej stratni nie powinniśmy być. I to wszystko w tym filmie. Jeżeli się podobało, dajcie łapę w górę, możecie też zasubskrybować kanał, aby być na bieżąco. A ja was zostawiam z resztą walki tego bossa. Do usłyszenia, cześć!